Łowca mebli stylowych i jego pasje. Wyspy Lesbos, Mitylene ze znakiem zapytania. A E Apollo Byk. Spróbuję jeszcze przybliżyć, bo to... Aha, tu byśmy mieli... Co to jest? Głowa byka. Nic. Do filmu Głowa Apollo. Miniaturka. Kupujcie na O L X-ie w ramach walki z monopolem, z największym portalem aukcyjnym w Polsce. Zakupy na O L X mogą być bezpieczniejsze. Się nie podobało, nie dawaj łapki w górę. Nie subskrybuj, a tym bardziej nie zaznaczaj dzwoneczka.